Nauczanie domowe. 11. Niedziela zwykła. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 4, wersety od 26 do 34. Tytuł: Kiełkuje i rośnie.
Jezus mówił do tłumów: Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon. Najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze, z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy. Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją rozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Te przypowieści oparte o obserwacje przyrodnicze, o pracę na roli, Jezus dedykuje osobom, które są proste, które uważają, że w ich życiu nie dzieje się nic wielkiego, które czują, że właściwie to życie upływa i nie są pewne, czy dokonuje się to, czego Bóg zamierzył. I dlatego Jezus pokazuje w tych przypowieściach pozorną małość Królestwa Bożego, a z drugiej strony jego siłę. Zwróćmy uwagę na pierwszą z tych przypowieści. Jezus mówi, że z Królestwem Bożym dzieje się tak, gdy ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Rzucenie nasienia Słowa Bożego w glebę na nasze serce jest czynnością, która się dokonuje, bo słuchamy Słowa, bo przyjmujemy Ewangelię i na pierwszy rzut oka nie ma nic nadzwyczajnego w tym wydarzeniu. Oczywiście bywają sytuacje, kiedy jesteśmy jakoś dotknięci szczególnie słowem, kiedy jesteśmy poruszeni, kiedy ktoś coś przeżywamy, czegoś doświadczamy, to prawda. Ale w większości przypadków to jest zwyczajne.
To jest coś, co wydaje się takie proste, oczywiste, ale Jezus zwraca uwagę na to, żeby tego nie lekceważyć. Żebyśmy nie dochodzili do wniosku, ponieważ nic nie przeżyłem, ponieważ niczego nie doświadczyłem, ponieważ niczego nie zauważyłem, to znaczy, że nic się nie dzieje. Jezus mówi wprost przeciwnie, dzieje się. I w momencie, kiedy to tłumaczy, pokazuje niesamowitą, piękną rzeczywistość naszego serca. Nasze serce, Jezus mówi, owocuje niezależnie nawet od tego, czy my czuwamy w takim ludzkim rozumieniu, że czy śpimy, czy pracujemy, czy odwiedzamy znajomych, to Królestwo Boże w tobie pracuje. To jest niesamowite. Jezus mówi, wystarczy, że pozwolisz, by zostało zasiane to ziarno Ewangelii i natychmiast w tobie po prostu te procesy ruszają. Jakie procesy? Procesy, które powodują, że idziemy do przynoszonego owocu. Nie widzimy od razu wszystkiego. Po drodze są te etapy pośrednie, są te kolejne znaki, że coś jednak się wydarza, że jest kiełkujące ziarno, że jest źdźbło, że jest kłos, a potem ziarna wytworzone w tym kłosie. Chciałem zwrócić uwagę jeszcze na jedną bardzo ważną rzecz. Jezus, mówiąc o tym, że Królestwo Boże pracuje w nas niezależnie od naszego takiego bezpośredniego wpływu, pokazuje na naturę naszego serca. Serce Twoje należy do Królestwa Bożego. To jest niesamowite. Jezus pokazuje, że ziarno, które jest tym zasiewem Bożym, natrafia na glebę, która jest stworzeniem Bożym. To słowo, które stwarza, spotyka się z tym stworzeniem, które jest dziełem Boga. I to połączenie natychmiast tworzy duet, o który Bogu chodzi. Że stworzenie spotyka się z Jego słowem, że stworzenie jest na nowo poruszone tym słowem, że stworzenie może być tym podkładem, tą glebą, w który Słowo Boże wpadając przyniesie owoc. I to zdradzenie nam tajemnicy. Moje serce należy do Królestwa. Moje serce jest przeznaczone na to, żeby wydawało owoc. Wystarczy, że właśnie to ziarenko, ten zasiew stanie się rzeczywistością i już się dzieje. To jest piękne, zwłaszcza właśnie wtedy, kiedy nam się wydaje, że to niewiele znaczy, że ja posłuchałem, przeczytałem, właśnie znaczy. I to odkrycie, moje serce należy do Królestwa. Moje serce jest częścią Królestwa. Tylko potrzebuję tego dopełnienia, potrzebuję tego dotknięcia, potrzebuję tego ziarna i wtedy jest to, co być powinno. Bo Jezus mówi, samo z siebie serce wydaje plon. Samo z siebie ono zaczyna owocować, ono zaczyna pracować. Niesamowita rzecz. I oczywiście tu kluczowe jest to, że zostaje ono zasiane. Nie możemy lekceważyć ziarna słowa. Nie możemy lekceważyć czytania Pisma Świętego. Nie możemy lekceważyć głoszenia słowa na Eucharystii. To są miejsca zasiewu. To są miejsca, kiedy staje się to, o co chodzi. Rozumiemy, że przyjmujemy Komunię Świętą i to jest takie widoczne, oczywiste. Ciało Chrystusa dociera do naszego ciała, ale wcześniej to słowo dociera do naszego serca, do gleby, która jest otwarta na ten zasiew. Widzimy, jak ten proces się tutaj uzupełnia. Jak Jezus pokazuje, twoje serce jest po prostu tą piękną przestrzenią, na którą Bóg czeka, którą Bóg chce jak najbardziej pobłogosławić, by przynosiło plon. I ostatnia rzeczywistość, którą mocno Jezus podkreśla. Niewielkie początkowo zmiany, bez spektakularnych sukcesów, są ważne. To, że my je lekceważymy, to, że my tego nie doceniamy, to nasz błąd. My powinniśmy się cieszyć z każdego takiego drobnego poruszenia, z tej najmniejszej choćby okoliczności, która powoduje, że moje serce coraz bardziej i bardziej współpracuje z Bogiem. Chociaż widzimy, że jako ludzie ciągle się borykamy z kłopotami, z trudnościami, z niedoskonałościami, ale w Tobie pracuje Królestwo Boże. Tak, jeszcze nam dużo brakuje, żeby zaowocować w 100%. To prawda, ale nie zmienia to faktu pracy Królestwa w Tobie i to chce Jezus podkreślić. Dopiero na koniec zobaczymy, ile tych Bożych stworzeń skorzystało z tego, że Ty pozwoliłeś na ten zasiew. To chce Jezus pokazać. Dopiero za jakiś czas okaże się, ilu naprawdę było tych, którzy się schronili w cieniu tego, co się stało w Twoim sercu. W cieniu Królestwa, które w Tobie wyrosło. Teraz, dzisiaj, w tej chwili tego nie widzisz, ale Bóg to widzi i wie, że ten proces jest ciągłym rozwojem i przyniesie w końcu owoc. Piękny owoc właśnie tej współpracy gleby z ziarnem, ze słowem, które to owocowanie daje schronienie i wsparcie innym. Niech w tym procesie i niech w takim docenianiu drobniutkich, malutkich rzeczy błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.